Wiemy już, jaki jest przedmiot rachunkowości. Teraz zastanowimy się, kogo dotyczy rachunkowość, to znaczy na kogo ustawa o rachunkowości nakłada obowiązek prowadzenia rachunkowości w specyficzny dla ustawy sposób. Zgodnie z ustawą podmiotem rachunkowości, tutaj mówi o tym artykuł drugi ustawy o rachunkowości, są spółki handlowe i są to spółki osobowe i kapitałowe. Tutaj różnica pomiędzy osobowymi a kapitałowymi dotyczy odpowiedzialności właścicieli. Osobowy, w osobowych odpowiadają całym majątkiem, w kapitałowych nie odpowiadają swoim własnym majątkiem. Najbardziej popularne w przypadku kapitałowych to akcyjne z ograniczoną odpowiedzialnością, w przypadku osobowych jawne, komandytowe. No mamy jeszcze oprócz tego partnerskie i komandytowo-akcyjne. Nie będę się zagłębiać w to, czym różnią się już poszczególne od siebie. Jest to regulowane przez kodeks handlowy. Natomiast warto wiedzieć, że są to raczej większe spółki osobowe, kapitałowe. I tutaj ustawa wyłącza z tego obowiązku Skarb Państwa oraz Narodowy Bank Polski i to warto zapamiętać. W drugiej kolejności ustawa wymienia osoby fizyczne. I tutaj jest mowa o spółkach cywilnych osób fizycznych, spółkach jawnych, partnerskich, a także spółdzielniach socjalnych. Jednak osoby fizyczne mają obowiązek prowadzić rachunkowość zgodnie z ustawą, czyli prowadzić rachunkowość bilansową, jeżeli przychody netto ze sprzedaży towarów, produktów i operacji finansowych za poprzedni rok obrotowy wyniosły co najmniej milion dwieście tysięcy euro. I to się przelicza po kursie Narodowego Banku Polskiego na dzień trzydziestego września roku poprzedniego. Czyli tego obowiązku nie ma, chyba że wymienione przychody przekraczają podany limit. Oprócz tego do prowadzenia rachunkowości bilansowej zgodnie z ustawą zobowiązane są wszelkie instytucje bankowe, instytucje, które opierają się o obrót papierami wartościowymi, fundusze inwestycyjne, zakłady ubezpieczeń i reasekuracji, kasy oszczędnościowe, fundusze emerytalne, czyli wszystkie te duże instytucje związane z rynkiem finansowym. Oprócz tego pod ustawę podlegają gminy, powiaty, województwa i ich związki oraz jednostki organizacyjne, które nie mają osobowości prawnej, czyli yy, za wyjątkiem spółek, takie jak na przykład rady rodziców w szkołach czy yy, lasy państwowe. Również yy, oddziały i przedstawicielstwa przedsiębiorców zagranicznych muszą, jeżeli założą siedzibę lub oddział w Polsce, prowadzić niezależnie od przychodów zgodnie z zasadami rachunkowości zapisanymi w ustawie o rachunkowości swoją ewidencję księgową. I w ostatniej kolejności zostały wymienione wszelkie te jednostki, których nie, nie wymieniliśmy wcześniej, a które otrzymują z budżetu państwa jakieś dotacje lub subwencje na zadania zlecone. Brzmi to trochę skomplikowanie, ale tak naprawdę chodzi na przykład o szkoły prywatne, które w jakiś sposób dostają na zadania zlecone dotacje i subwencje z, z budżetu państwa. One wtedy muszą prowadzić tą rachunkowość bilansową. Czyli tak naprawdę, gdybyśmy mieli podsumować, bo wymieniliśmy tu dużo różnych instytucji, to warte zapamiętania jest to, że właściwie każda większa instytucja, czy to publiczna, czy prywatna, ma obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych zgodnie z ustawą. Wyłączone są właśnie te mniejsze, e, mniejsze firmy, bo z tymi kojarzą nam się osoby fizyczne, spółki partnerskie. Jednak należy pamiętać, że osoby fizyczne, spółki cywilne czy spółki jawne mogą prowadzić rachunkowość zgodnie z ustawą, niezależnie od osiągniętego przychodu, jeżeli tylko chcą. Muszą tylko ten fakt zgłosić w odpowiednim urzędzie skarbowym. Warto również podkreślić, że jeżeli osoba fizyczna zakłada spółkę cywilną, ale za wspólnika ma osobę prawną, to wtedy ten przepis o przychodach nie odnosi się do nich i mają od razu obowiązek prowadzenia ksiąg rachunkowych zgodnie z ustawą. W przypadku dużych podmiotów, które prowadzą swoje sprawozdania finansowe zgodnie z międzynarodowymi standardami rachunkowości czy standardami sprawozdawczości finansowej, stosują one te przepisy ustawy oraz przepisy wykonawcze w zakresie, w którym M S R-y czy M S S F-y tych sytuacji nie regulują. Głównie mamy do czynienia z taką sytuacją w przypadku spółek akcyjnych. Podsumowując, pamiętamy, że są to duże instytucje, czy to publiczne, czy to prywatne, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, spółki akcyjne, gminy, miasta, szkoły. Pamiętamy, że nie dotyczy to Skarbu Państwa, Narodowego Banku Polskiego, to z dużych instytucji. I pamiętamy, że osoby fizyczne, które zakładają spółki cywilne, nie muszą, chyba że przychód przekracza, bądź tworzą spółkę z osobą prawną.